Premia za dział, tak do, do jakby skończenia tego, możemy sobie też wykorzystać inną funkcję do robienia tego typu różnych podziałów. Jak widzicie, tu jest kolumna premia razem, która dodaje mi te dwie premie, a tutaj mamy wypłatę netto, która jeszcze dodaje premię razem. Czyli na chwilę obecną brakuje nam to. Premia za dział. W zależności od tego, w jakim dziale pracuje pracownik, możemy też dać jakieś premie. Moglibyśmy to zrobić funkcją jeżeli, dlaczego nie? Ale możemy też zrobić to przy pomocy innej funkcji. Tutaj mam zakładkę premie i zobaczcie. Przygotowałem sobie taką małą tabelkę. Zróbmy sobie takie jakieś krawędzie tutaj. O, mamy taką tabelkę, w której mamy nazwę działu i w zależności od nazwy działu, od działu, w którym pracuje dana osoba, przyporządkowujemy sobie jakiś procent premii. Można by było oczywiście to załatwić funkcją jeżeli. Jeżeli ta komórka równa się cudzysłów dział jakości, to wstaw mi na przykład pięć procent, tak? Jeżeli się nazywa dział sprzedaży, to wstaw mi bla bla bla, nie? I tak dalej. Z tym, że tutaj robi się już troszeczkę gorzej, ponieważ tych opcji troszeczkę tutaj jest. Excel w tych nowszych wersjach ogarnie zagnieżdżenie, nawet do sześćdziesięciu czterech zagnieżdżeń w jednej funkcji, ale powiem Wam, robi się to strasznie uciążliwe, jeżeli chodzi o pisanie takiej formuły, używanie funkcji w środku, więc można to ogarnąć troszeczkę łatwiej. Dlatego przygotowałem zakładkę premie. Tutaj mamy nazwy działów, które są identyczne jak nazwy tutaj, w, ty, w tym arkuszu. Są przyporządkowane te premie od razu. I teraz wystarczy, że poszukamy sobie odpowiedniej wartości nazwy działu, pójdziemy do zakładki premie, znajdziemy nazwę tego działu i wyrzucimy sobie procent, który tam przy tym dziale jest pokazany. Jak to zrobić? Poznacie przy okazji drugą funkcję. Nazywa się ona wyszukaj pionowo. Powiem Wam, że jedna z nie dość, że najlepszych funkcji, to jedna z najczęściej używanych, tak samo jak jeżeli. I teraz zobaczcie, składnia jest taka. Wyszukaj kropka pionowo, otwieramy nawias. Pyta się nas, czego będziemy szukać. Będziemy szukać tego. Nazwy naszego działu. Średnik. Jaka jest moja tablica do przeszukania? O co tutaj chodzi? Mamy mu wskazać dokładnie, w którym miejscu ma szukać tego działu jakości, tak? Tej nazwy. Więc wskazujemy mu, że masz mi przeszukać inną zakładkę i masz mi przeszukać kolumny A i B.
To, co będzie szukane, będzie szukane w kolumnie A. To, co będzie zwracane, będzie zwracane z kolumny B. Stawiam średnik. Numer indeksu kolumny. O co tutaj chodzi? Chodzi o to, jaki numer indeksu kolumny on ma zwrócić jako wynik. Jeżeli ja zaznaczyłem kolumny A i B, no to zaznaczyłem dwie kolumny. Od lewej strony to jest kolumna numer jeden, to jest kolumna numer dwa. Jeżeli ja wstawię tutaj dwójkę, to daję mu do zrozumienia, że masz mi zwrócić z tego zaznaczenia, czyli z tego zaznaczenia A do B, z tych dwóch kolumn, masz mi zwrócić kolumnę numer dwa. Czyli on będzie zwracał mi to, co jest w kolumnie B. A o to mi chodzi. On ma mi zwrócić ten procent. Średnik. I tutaj wartości w pierwszej kolumnie argumentu tabela. Tabela muszą być posortowane, bla, bla, bla. Możecie sobie to czytać. Ja zawsze tutaj wstawiam sobie zero zamiast tego fałszu, Enter. I zobaczcie, szuka F dwa, czyli dział jakości nazwy, szuka w premie A B, czyli w tej drugiej zakładce w zakresie od A do B i zwraca drugą kolumnę stamtąd. Jak to działa? To tak jakbyście zrobili sobie kontrol C tutaj, poszli sobie tu, w kolumnie A zrobili sobie kontrol V, znalazł tutaj i zwraca nam drugą kolumnę, czyli to. Tak to działa. Co jest fajne, jak ja sobie to teraz przeciągniemy sobie w dół, zobaczcie, mamy wszystko sczytane. Praktycznie funkcja jest bardzo prosta. I co jest o tyle fajniejsze od tej funkcji, jeżeli zdecydujemy się, że na przykład, nie wiem, premię działu kadr ma dostać nie pięć, a na przykład pięćdziesiąt, tak? To wystarczy, że ja zmienię to w tym miejscu i to automatycznie działa. Widzicie? Jeżeli byśmy zrobili to przy pomocy funkcji jeżeli, no to byście musieli szukać tych przedziałów, a w tym przypadku szukać nazw, dokładnie szukać, gdzie jest ten dział kadr tam u Was w funkcji, gdzie jest to zagnieżdżenie, gdzie szukamy nazwy dział kadr i tam byście musieli bezpośrednio w funkcji zmieniać te pięć procent na pięćdziesiąt procent. A w tym przypadku bardzo prosta sprawa, wystarczy sobie utrzymywać tę małą tabelkę i sobie tutaj dopasowywać procenty tak jak chcemy. Zmiana czegokolwiek tutaj ma od razu wpływ na dane, które będą wyświetlane tutaj. Zostaw proszę łapkę w górę, jeśli uważasz, że przekazana wiedza była przydatna. Dodatkowo, jeśli to nie problem, proszę o subskrypcję. Jest ona dobrym motywatorem do dalszego rozwoju kanału. To wszystko na dzisiaj. Serdeczne dzięki, pozdrawiam.